Praga jest piękna, a piwo dobre.
Weźcie się do uczciwej pracy, filmy do bani. Super, ale dlaczego carbonara z jogurtem?
Czy możecie podać kwotę, za jaką zapłaciliście za kampera? Kiki Świat, Maciej on Tour.
Jaki w waszym Citroenie Jumperze jest silnik,
Ostatnio oglądaliście, jak sprzątałem kampera, a teraz pooglądacie, jak z Pauliną odpowiadamy na wasze pytania.
które zostawiacie pod naszymi filmikami? Nie?
Kumulujemy niektóre pytania, na niektóre indywidualnie wam poodpowiadamy, na te ciekawsze oczywiście. Tu czytamy i odpowiadamy. Jacek Kuba.
Pozdrawiam serdecznie, my oczywiście też pozdrawiamy, ale pisze tak: psisko taka malizna, ale charakterna to widać. Nic się nie boi, jakby nie było sznaucer, pies obronny. No powiem wam, że trafiła nam się taka sunia, no bardzo charakterna. Darka już sobie owinęła, ze mną będzie miała niestety trochę trudniej, ale ja się nie poddaję.
<laughs>
Spróbujemy ją wychować.
To, co słyszycie, to padający deszcz, więc się nie przejmujcie. Dosyć mocno wieje i pada deszcz. Kolejne pytanie od P. Biel. Napisał nam tu: Praga jest piękna, a piwo dobre. I w pełni się z tym zgadzamy.
<laughs> Oj tak.
Praga jest naprawdę bardzo ładna i na pewno jeszcze tam wrócimy.
I to piwko tak smakuje nam.
Tak, to co powiedzieliśmy na tych filmach, że Praga nam się chyba bardziej podobała niż Budapeszt, jakoś tak bardziej nas zauroczyła, więc na pewno jeszcze tam ją kiedyś odwiedzimy.
Wrócimy. Teraz pytanie od Santiago Krzyś. Fajny film jak zawsze, dzięki. Parking płatny, ale czy strzeżony? Dotyczy to parkingu w Pradze. Tak, ten parking był strzeżony. Płatny, strzeżony.
Piotr 78 pyta.
Witam, mam prośbę, proszę napiszcie mi, gdzie kupiliście tą pogodynkę z trzema czujnikami, którą macie zamontowaną w kamperku.
O to chodzi, o tą pogodynkę tam na górze. To jest z AliExpress, bo ja w Polsce takiej nie znalazłem.
Mówiłeś, prawda?
Nie było, więc dlatego zamawiałem z AliExpress.
Mhm.
Zapłaciłem za nią coś koło 160 zł. Jakąś promocję trafiłem, bo ona chyba normalnie jest koło 200 zł. Dam linka pod filmem w opisie, tak więc tam będzie gdzieś ta pogodynka umieszczona. Kolejne pytanie z ogólnych. Krzysztof Golda zadał je. Jak sobie ogólnie radzimy ze zbiornikiem z szarą wodą w minusowych temperaturach? Ten zbiornik jest izolowany i do tam iluś minus iluś on sobie spokojnie tutaj daje radę, więc tak.
A nie mieliśmy sytuacji, że gdzieś nam tam zamarzło.
Nie.
Nawet jak trochę przymarzło, to później to szybciutko puściło i nie mieliśmy żadnego problemu.
Teraz też jest przymrozki w nocy i nie ma jak na razie problemu z tym, żeby wodę spuścić. A jak wiemy, że będzie jakiś duży mróz, no to staramy się gdzieś ją zrzucić, jak jest taka możliwość.
Mhm. Wcześniej.
Takie pytanie trochę hejterskie, <laughs> też takie się pojawiają.
Żebyście nie myśleli, że takich nie dostajemy.
<laughs>
Andrzej Filipiak. Weźcie się do uczciwej pracy, filmy do bani, nie żebrać o wsparcie, kogo to interesuje, co robicie. Jeszcze raz do uczciwej pracy się weźcie.
Znaczy, ja mam złe wieści dla ciebie, Andrzeju, bo my pracujemy uczciwie i gwarantuję ci, że ta praca wymaga bardzo dużego poświęcenia, prawda?
Tak, żeby te filmy powstawały, to niestety trzeba też trochę popracować, no nie ma lekko.
Tak.
Jeżeli to jest jakaś nieuczciwa praca, no to ja nie wiem.
Każdy pracuje w inny sposób, natomiast nam się to podoba i zamierzamy to jeszcze przez jakiś czas na pewno robić, prawda?
Tak jest.
Kolejne pytanie dotyczące naszego wyjazdu do Pragi. Zadał je Tomasz Kadziolka. Zlokalizujcie jakiś fajny kamp z podłączeniem do prądu i toaletami blisko centrum.
Co do, bo też widzę, że dużo ludzi też pyta o to, jeżeli jedziecie do Pragi, tam jest na taka ulica, nazywa się Trojska, tam są zlokalizowane chyba 4 albo 5 kempingów.
Bardzo dużo.
Myśmy się tam ogólnie pytali też na tych kempingach, ale nas tam trochę cena odstraszyła, bo tam wychodziło ponad 200 zł za naszą czwórkę, plus pies, bo za psa się płaciło.
No, tam pies. Z parkingu.
Parking, na którym staliśmy, kosztował 100 zł, a kemping wychodził nas dwa razy tyle.
Dokładnie. Bardzo często pojawiają się komentarze od nie do zajechania. Widzieliśmy, że kupiliście kamperka.
Tak, widzieliśmy na Insta.
Gratulujemy Wam. I piszecie, że dawno nie byliście w Pradze i czas zabrać tam wasze dzieci. Tak, zdecydowanie Wam to polecamy.
My sobie tak cały czas tutaj, wiecie, przeglądamy wasze pytania i te ciekawsze się zatrzymujemy i tutaj oglądający nas użytkownik pod nickiem Ktosik zadał takie pytanie a propos naszego zwierzyńca całego, a bardziej świnek, czy im w tych klatkach, tych, jak to porterach.
W tych transporterach, czy nie jest im za ciasno? Powiem tak, no to jak sama nazwa wskazuje, to są transportery. Dobrze, że one mają dwa różne transportery. Oprócz tego my wozimy większą klatkę i gdzie tylko się da, nasze świnki są wyciągane właśnie na zewnątrz w tych klatkach. A jeśli nawet nie są sprzyjające warunki, to mamy też spód do tej klatki i one pod prysznicem na przykład nocują sobie razem, wkładamy je również do tych klatek.
No, jak jest tylko pogoda czy coś, to one cały dzień praktycznie są na zewnątrz, jak tylko my tutaj jesteśmy, czy coś, no.
Tak, staramy się właśnie, żeby miały jak najbardziej komfortowo.
A tak jak my teraz jeździmy na przykład sami, to po prostu siedzą w domu i my ich nie zabieramy wtedy.
Tak.
Z nami jeździ pies, który właśnie śpi.
Lilka.
Teraz pytanie kulinarne.
<laughs> To pewnie do mnie.
<laughs>
Jacek Placek. Super, ale dlaczego carbonara z jogurtem?
Zrobiliśmy carbonarę w naszym przepisie i w naszym patencie.
I dodaliśmy jogurt, tak?
Tak.
Ale wiecie co, ja nie używam śmietany i to, że ja coś nazywam carbonarą, to nie znaczy, że to musi być oryginalna carbonara. Ja wiem, jak wygląda i jak smakuje oryginalna carbonara, natomiast w Polsce robię z polskich składników, z boczku wędzonego, z jogurtu, bo tak mi się po prostu podoba i tak sobie właśnie robimy.
Tak jest prościej.
A to, że jakoś nazywamy, no w stylu ala
Tak, ala carbonara.
Agnieszka A. pyta nas. Witam, jesteście już na emeryturze, że tyle wolnego macie?
<laughs> Chciałbym być.
<laughs> Nie, nie jesteśmy. Natomiast podróże to jest nasza praca. I my w ten sposób pracujemy, dużo podróżujemy. A tak swoją drogą to my też bardzo dużo czasu spędzamy w domu. To nie jest tak, że my cały czas tylko w podróżach.
Tak.
To tak tylko...
To wam się tak wydaje, że my jesteśmy cały czas w podróży, ale my nie jesteśmy cały czas w podróży. My sobie potrafimy dobrze zorganizować materiał, że tak powiemy.
Zorganizować. Tak.
Teraz pytanie a propos naszego psa.
Też się stosunkowo często pojawia pytanie o to, czy mamy paszport dla psa. No oczywiście, że mamy. Jak podróżujecie z psem, musicie mieć paszport. W tym paszporcie bardzo ważny jest wpis o tym, że pies jest zaszczepiony na wściekliznę. Z tego, co słyszałam, nigdzie tego nie sprawdzają i nie spotkałam się, że ktoś mi opowiadał, o rzeczywiście mojemu psu sprawdzali. Niemniej jednak to, że czegoś nie sprawdzają, nie znaczy, że tego nie trzeba mieć.
Ale jak jechaliśmy, jak się jedzie do Grecji, to pytają o psy, tak, czy mamy psa i czy paszport psa jest na przykład.
Pytają o zwierzęta, tak. Tak, dokładnie.
Tam pytają.
Także Lila paszport ma, zaszczepiona jest, dbamy o to.
Ma wszystko to, co potrzeba. Kolejne pytanie z takich ogólnych pytań zadał Marian Zygmunt. Cześć, czy możecie podać kwotę, za jaką zapłaciliście za kampera? Bo to też chyba często to pytanie się przewija.
Niestety nie możemy tej kwoty podać. Wynika to z różnych takich...
Oficjalnie nie możemy, ale jest to ceny rynkowe po prostu, takie z Otomoto, kto był tam bystry, to sobie znalazł.
To były ceny rynkowe.
Kolejne pytanie z pytań kulinarnych.
<laughs> Przemysław Zdrojewski, pozdrawiamy, poznaliśmy się na targach. Sushi wam bardzo ładnie wyszło, dziękujemy. I jest bardzo dużo osób,
Pierwszy raz robione.
które właśnie nas pochwaliły, także wszystkim dziękujemy. A tym, których zainspirowaliśmy, na pewno wam się uda, trzymamy kciuki.
Gratulujemy takiego jak nam sushi.
Tak, <laughs> dokładnie.
<laughs> Jeszcze jedna uwaga, sushi nie można za często jeść, bo ostatnio sobie zrobiliśmy, już tak nie smakowało jak to pierwsze.
Tak, stwierdziliśmy, że trzeba zrobić sobie małą przerwę, tak.
Więc zrobiliśmy sobie pauzę.
Katarzyna Bielak, oglądam was cały czas. Mam pytanie, jak dzieciaki radzą sobie z nauką? Czy to jest zdalna nauka, czy to już są ferie? Generalnie my nie mamy zwyczaju zabierać dzieci ze szkoły.
Tym bardziej teraz.
Jeśli już, to jest to naprawdę jakiś jeden dzień. Laura jest w 8 klasie, będzie pisała egzamin, więc nie pozwalamy sobie na coś takiego. Najczęściej to są ferie, jakieś takie przerwy, albo właśnie była ogłoszona na kilka dni nauka zdalna. Oczywiście one jadąc z nami, biorą ze sobą książki i to, co muszą się nauczyć, to robią, tak.
To się uczą.
Więc łączymy to. Na razie efekty są...
Raczej staramy ich się nie zabierać po prostu ze szkoły. Teraz pytanie o kanały YouTube'owe. Apik Łuk zadał takie pytanie, może nie pytanie, tylko napisał coś takiego. Z trzech kanałów, które oglądałem, Kiki Świat, Maciej on Tour, czyli dawna rodzina na Gigancie. Dobrze, że chociaż wy zostaliście w podróżach. Miło was się ogląda, dziękujemy bardzo. Z tego co widziałem, to Maciej on Tour Ostatnio chyba nawet usunął swoje filmiki, więc tam już też dużo nie zostało z niego. Kiki ma jakieś tam swoje teraz przemyślenia, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No ale trzymamy kciuki za Kamila, tak?
A my dalej sobie pomału kręcimy to, co mamy kręcić.
I będziemy jeździć.
Tak. Kolejne pytanko o naszego pieska.
Od Sajo Majo to nie pytanko. Filmik super jak zawsze, a widzę, że największy przeciwnik psa teraz tylko głaska i przytula.
<laughs> Tak.
Tak, czyli ja. <laughs> Znaczy nie, ja nie byłam przeciwnikiem, ja zawsze powtarzałam. Ja byłam głosem rozsądku, ale zastanawiam się teraz, po co tyle zwlekałam, bo niesamowicie dużo szczęścia mi Lila daje i ja ją uwielbiam.
No, Pauliny trzecie dziecko, no.
<laughs> Albo twoje.
Skurcz, <laughs> albo moje.
<laughs>
Teraz pytanie z życia wzięte, że tak powiem. Lucky
Lucky Luke.
Luke pisze, tylko pozazdrościć takiego życia. Czym się Państwo zajmujecie na co dzień? Jaka branża że takie fajne wyjazdy i Wam się udaje pogodzić z pracą? No właśnie taki problem był Lucky Luke'u, <laughs> że moja praca przestała istnieć, że tak powiem, nasza branża.
Lucky Luke. Nasza branża targowa przestała istnieć i przerzuciliśmy się na branżę youtuberską.
Tak, dokładnie.
I to jest nasza praca, dlatego my podróżujemy.
A branża nasza poprzednia, żebyście nie pytali, to były targi, które targi praktycznie już nie istnieją i nie ma tej branży i nie wiadomo kiedy będą.
Mhm.
Teraz komentarz a propos naszych planów wakacyjnych.
Wali Góra, taki nick. Mi się podobało i czekam na lato, plus Grecja. I my też czekamy na lato i też na plus Grecję.
Tak, dokładnie.
Strasznie się nie możemy już doczekać naszej Grecji, naszym kamperkiem, nie?
<laughs> W tym roku tak, w tym roku gdzieś tam, jeżeli się to wszystko oczywiście uda, zobaczymy na pewno, tak, pojedziemy tutaj przez Chorwację, Albanię, tam do Grecji, może Turcja się zahaczy, a może nie i wrócimy do Polski, ale to mówię, to są na razie jakieś tam plany tylko.
Chcemy trochę objechać. Na razie jesteśmy, nawet nie możemy sobie dobrze zaplanować, ponieważ najważniejsze są laury egzaminy, załatwienie nowej szkoły, znaczy załatwienie, no złożenie papierów i to wszystko i dopiero
Tak. Tak, i to wszystko musimy pogodzić jakoś, a tą szkołę, mówię, tak jak Paulina mówiła, szkoła jest tutaj najważniejsza.
jest najważniejsza i dopiero jak to wszystko będzie zrobione, to dopiero ruszymy.
Teraz pytanie techniczne o kampera. To też się często przewijają takie pytania.
Mhm.
To teraz tutaj napomnimy jedno pytanie.
Rafał na gigancie, Paulina i Darek, jaki w waszym Citroenie Jumperze jest silnik i ile ma koni mechanicznych?
To jest silnik 2.0, 163 konie, czyli praktycznie ten sam, co mieliśmy w Fordzie. Często się pojawia, jaki jest rok, też było pytanie, jaki rok kampera. Rok kampera 2020 i obecnie ma przejechane 40 chyba 7 tysięcy kilometrów.
2020.
To teraz pytania z naszego ostatniego filmu, czyli o myjce. Tutaj prezes pisze, że poleca korzystać z myjni typu TIR Chemia. Tylko jeszcze jest taki problem, że ja nie wiem, gdzie ja mam myjkę TIR i gdzie miałbym z tym jechać.
Więc tu jest taki problem, bo w mieście raczej z tymi myjkami tiry to jest problem. Mirek Dorsz pisze, że powinienem kupić tutaj szczotkę z miękkim włosiem, taką do mycia na kiju, do mycia tirów.
Mieliśmy taką.
Mieliśmy taką, tylko
Darek zgubił.
<laughs> na ostatnim myciu przyczepy zostawiliśmy ją i stwierdziliśmy, a już nie chciało nam się wracać i miałem taką fajną i trzeba będzie po prostu kupić, bo nie da się po prostu dojść wszędzie, żeby umyć kampera.
<laughs> Na menu i... O, tak.
Roman Tychy pyta: Darek, wszystko fajnie, a gdzie reszta użytkowników do pomocy? Powiem wam tak, tak jak tam odpisywałem też, ja lubię myć sam auto, to jest dla mnie wtedy taki mały relaks, ja sobie biorę, wychodzę na parę godzinek z domu i mnie nie ma po prostu i sobie myję i to jest mój raj.
Ja chodzę na paznokcie, a mój mąż chodzi i sprząta sobie samochód, myje.
<laughs> Tak. To jest dla mnie relaksik taki mój mały.
I jakbyśmy mieli ewentualnie musi gdzieś tam wtrącić, to <laughs> kiepsko by było.
<laughs> Nie ma takiego mycia z nimi.
Nie, nie, nie.
<laughs> Jeszcze jedno pytanko pod filmem o myciu kampera. Beata Brytan pyta, czy płacimy dużo większe ubezpieczenie niż za przyczepę w przypadku kampera?
<laughs> Pera.
No płacimy dużo większe, bo tutaj no tak, i tutaj naprawdę wychodzą astronomiczne sumy, jeżeli chodzi o ubezpieczenia, bo w przypadku
Autokasko się płaci od wartości, a ta wartość jest duża. Kilka tysięcy.
ubezpieczenia kampera to koszt jest około 5000. Taki cały full pakiet z asystansem na całą Europę praktycznie.
Z holowaniem, ze wszystkim, tak, bo nie możemy sobie pozwolić, żebyśmy ewentualnie tego nie mieli.
Tak. Takie są koszty, a przyczepy nie pamiętam ile było, o 900 zł chyba, nie? Cały pakiet kosztował, więc takie 5 razy więcej można powiedzieć.
Tak, tak, tak.
Teraz jeszcze takich parę trochę pytań ogólnych, które my wiemy, że wy zadajecie, tylko nie jesteśmy w stanie ich teraz tutaj wyszukać za bardzo.
Tak. Pytacie nas, kamper czy przyczepa, <laughs> ale my odpowiemy, no tak jak my czujemy, tak, bo to nigdy nie jest jednoznaczna odpowiedź, prawda?
Tak. No to odpowiedz. Co ty?
Dla nas? No tak, no ja już teraz powiem, że kamper.
<laughs> Kamper?
Część osób właśnie powiedziała, że ale Paulina, ty mówiłaś coś innego. Tak, mówiłam. Zdanie zmieniłam. Jestem bardzo zadowolona. Ja bym chyba nie wróciła do przyczepy, ale zawsze będę powtarzała, że nie dla każdego kamper się nadaje i nie każdy powinien takiego kampera kupować.
Tak.
Zależy to od stylu podróżowania, wypoczywania, zwiedzania.
Podróżowania. I jeszcze ja tylko powiem tak, że dla naszego stylu podróżowania lepszym okazał się kamper.
Tak jest.
I mam nadzieję, że tym kamperem zwiedzimy sobie teraz Grecję zupełnie inaczej niż to robiliśmy do tej pory. Często też powtarza się pytanie, czym nagrywamy vlogi. Ogólnie używamy do tego celu 3 kamer. Zależny od sytuacji. Teraz powróciłem jakby do GoPro nagrywać trochę.
Mamy też Sony A7 III i tam jest obiektyw Tamrona, nie pamiętam teraz jaki.
To jest super.
Taki szerokokątny Tamrona obiektyw.
To jest super, tylko że on jest taki duży, prawda?
Tak, Sony jest ciężkie, jest duże,
Nie jest. I jak pada deszcz, to tak.
ma słabą stabilizację i jak pada deszcz, no on jest niby takim deszczem, ale trzeba uważać, no bo to sprzęt jest drogi, że tak powiem.
Ale GoPro z kolei się nie nadaje wieczorne, tak.
Na wieczorne sceny.
A mamy jeszcze Insta360.
Tak. Też są pytania o Insta360. Pewnie bym nie kupił drugi raz Insta360, bo ona się sprawdza tylko w jakichś tam sytuacjach.
Ale wszystko ok, tylko chyba w tym montażu jest największy problem, prawda?
Tak, dużo jest z nią roboty po prostu. Jeżeli nagrywamy w tym 360, to jest bardzo dużo roboty, bo tam jakby mamy wtedy podwójny montaż tego. Raz musimy w programie od kamery obrabiać ten film, a później jeszcze go przerzucać do programu, w którym obrabiamy vlogi. No i tak to wygląda i schodzi tak naprawdę dużo, dużo, dużo więcej czasu.
Jeszcze mamy kamerę w dronie.
No tak, jeszcze mamy drona, ale to starego mamy Mavica Aira
Tak.
i tyle.
I to tyle.
Tym się posługujemy. Jeszcze pytanie się pojawia a propos, czy będziemy jeździć na kempingi, czy bardziej teraz na dziko będziemy jeździć. Myślę, że mieszać będziemy, tak.
Będziemy się starać to łączyć. Tak.
Będziemy, tu wiecie, z przyczepą jest fajnie jechać sobie na kemping, bo jednak przyczepa jest mniej przystosowana do dzikusa tak zwanego. Z kamperem jest dużo łatwiej i prościej.
Łatwiej.
I teraz tak trochę to będziemy mieszać, no.
Trochę tu, trochę tu, tak. Nie będziemy rezygnować całkowicie z kempingów, prawda?
Tak. Ale na dziko jak najbardziej jesteśmy w stanie jeździć i nie mamy z tym już praktycznie żadnego problemu.
Też.
Nagrywamy zresztą te odpowiedzi nawet nie wiecie, gdzie nagrywamy, bo <laughs> nagrywamy pod marketem w... Gdzie my jesteśmy?
W Stalowej Woli.
Stalowej Woli, dokładnie. Ten vlog powstaje w Stalowej Woli pod marketem. Stoimy i będziemy w ogóle zmieniać naszą miejscówkę, bo strasznie dzisiaj wiatr wieje i nam mi tutaj strasznie buja. A jak buja kamperem w czasie wieczoru, to się źle śpi. Jeśli się Wam podobała taka formuła vloga, to tak.
Dajcie nam znać to co jakiś czas byśmy ewentualnie mogli powtórzyć.
Ewentualnie jak macie jeszcze do nas jakieś pytania, to piszcie pod tym filmem, później to gdzieś tam zbierzemy i zrobimy znowu kolejny taki vlog z pytaniami do Was. Z odpowiedziami do Was, w sumie nie pytaniami.
Z pytaniami od Was, a z odpowiedziami do Was.
Od Was, z odpowiedziami do Was. I pamiętajcie, łapka w górę, jeżeli się podobało, subskrybujcie nasz kanał, bo to naprawdę pomaga w rozwoju jego.
Od nas do Was. Tak.
I zapraszamy na nasze social media, <laughs> Instagramy i Facebooki.
Instagram i Facebooki, tak.
Tak, też polubcie strony,
Staramy się dawać na bieżąco. Za każdym razem, jak jesteśmy na wyjeździe, to piszemy tak.
jak tylko możemy. Więc kończymy tego vloga i do zobaczenia w kolejnym.
Trzymajcie się, pa pa.
Hej!